Czy warto złocić broń palną w Sons of the Forest? Sprawdźmy to. Ktoś może powiedzieć, hola hola, ale dlaczego teraz tu mamy dużego, a w poprzednim filmie były normalne kanibale? I czy jest w tym jakaś różnica? Owszem jest, ponieważ w dużego obrażenia wchodzą dwa razy słabiej. To znaczy, że jak w poprzednim odcinku pistolet kanibalowi zabierał siedemdziesiąt H P, to znaczy, że teraz grubemu zada trzydzieści pięć. To dlaczego w takim razie gruby? Ponieważ strzelba grubemu zabiera sto H P, czyli kanibalowi zabierałaby dwieście. A przeciętny kanibal ma tych punktów tylko sto dwadzieścia pięć, więc wykracza to ponad wszelką skalę. Dokładnie taki sam wynik jak strzelba ma snajperka, również sto obrażeń. No i pozostał rewolwer pięćdziesiąt pięć. I co ciekawe, po pozłoceniu takiej broni damage w ogóle się nie zmienia. Snajpa i strzelba nadal zabierają sto H P, pistolet trzydzieści pięć i rewolwer pięćdziesiąt pięć. Działa to pewnie dlatego, że salafitujemy tylko broń, a nie amunicję. Więc czy warto pozłacać broń palną, nie wliczając do rachuby zmiany wyglądu?
Nie warto było zrobić nic.